Dzisiaj nas przywitali nowi sąsiedzi. Zobaczcie, jaki fajny sprzęt sprzedają. Takim fajnym wanikiem sobie tutaj stoją.
Hello.
Hello, hello. I mają tutaj takie ręcznie robione rzeczy, wisiorki i bransoletki. I rozmawiałem przed chwilą z Państwem i Państwo ogółem żyją od 6 lat już w trasie.
The <laughs> way for yeah, we make topaz.
You are making this. Really? My pierścionki, czajcie to? So decide. Można? Można.
With this.
With this India.
Yeah, and come back.
Oh, Jesus.
Yeah.
Państwo przejechali do Indii i wrócili tym samochodem, który tutaj stoi.
Yeah, but bueno, it depends.
But you drived on the Indian road with this car?
Yeah. Well,
And how was it? <laughs>
full of experiences. Yeah.
Yeah, for sure, for sure. For sure. Amazing, amazing.
Dawid, pomóż mi wybrać.
I should help you to decide.
Yeah.
<laughs> Także widzicie, jak można takim samochodem dojechać do Indii i nim wrócić.
In your
And about the culture in India. Difficult?
<laughs> No.
No?
It's shocking, shocking, shocking.
Crazy. Yeah.
Yeah. India.
I heard it about the India.
Yes.
We have not been yet, but we have, for example, also friends from India. But they are pretty like European, calm and you can speak with them normally.
Yes.
But they told me that when you are in India, that's different world.
Yeah.
<laughs> It's different world.
Yes, yeah, different. Yes. It's full of people and full, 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 full.
Yeah. Yeah. Jesteś coraz bardziej taka, wiesz, Hawaii girl. Po krótkiej rozmowie tutaj ze znajomymi z Barcelony, którzy są aktualnie w Grecji i sprzedają takie oto cuda, jak naszyjnik, jak bransoletki oraz bransoletki na nogę. Po krótkiej rozmowie z nimi dojechali aż do Indii tym swoim żuczkiem, że tak powiem. Także też już mają bagaż doświadczeń za sobą, który w życiu codziennym się może nie aż tak bardzo przydaje, ale na pewno rozwija ich mentalność, ich duchowość i wydaje mi się, że
Wiecie, jak się rozumie więcej życiowych rzeczy, że tak powiem. Jak jesteś osobą wyżej myślącą, w sensie wyżej na wyższej podświadomości, bym tak powiedziała, to życie jest inne.
na wyższych wibracjach. Nie opiera się na iPhone'ie, dobrym zegarku, fajnej furze, tylko bardziej na duchowości. Chociaż to wszystko też jest fajnie mieć oczywiście, prawda? I nie każdy musi żyć jak dziad, prawda? Czy podróżować.
Dokładnie.
Może mieć również miliony na koncie, ale się z tym za bardzo nie obnosić. To jest piękne takie życie, jak oni mają.
A my takiego nie mamy?
<laughs> Rzeczywiście, kurwa, mamy takie samo życie.
My mamy takie samo życie, tylko że my to wam nagrywamy, dzielimy się z wami i jesteśmy na bieżąco.